Firma Biofeed, polski producent i dostawca innowacyjnych, bezpiecznych i zrównoważonych rozwiązań żywieniowych dla zwierząt. Pasze pełnoporcjowe, koncentraty, premiksy i dodatki. Nasza firma oferuje wszystko, czego może potrzebować hodowca bydła. Doświadczenie i wiedza naszych technologów i konsultantów gwarantują wysoką jakość i doskonale zbilansowane produkty. Ponad 60 ekspertów, pasjonatów w dziedzinie żywienia bydła wspiera hodowców w codziennej pracy. Biofeed świętuje w tym roku 16-lecie swojej działalności. Przez ostatnie 16 lat wydarzyło się wiele od czasu, gdy firma zadebiutowała na rynku. W 2008 roku Biofeed rozpoczynał swoją działalność jako niewielka wytwórnia zlokalizowana w malowniczej miejscowości Rajkowy koło Pelplina. Dzisiaj Biofeed jest jednym z najszybciej rozwijających się przedsiębiorstw w branży paszowej i żywności dla zwierząt w kraju. Zatrudnia blisko 300 osób i posiada 5 fabryk w różnych regionach Polski. Firma z sukcesem dostarcza bezpieczne i innowacyjne rozwiązania żywieniowe do wielu tysięcy klientów. Co warto podkreślić, firma Biofeed to w 100% polski kapitał. Firma samodzielnie ponosi całkowite koszty wytwarzania produktów, a wypracowane zyski inwestuje w kraju. Ważny jest dla nas lokalny patriotyzm. Zaopatrujemy się w komponenty produktów głównie u polskich rolników. Jednym z przykładów ostatnich inwestycji w kraju jest otwarte w czerwcu 2023 roku Centrum Badawczo-Rozwojowe Biofeed w Pasłęku. Budowa imponującego obiektu trwała 3 lata i pochłonęła blisko 40 milionów złotych. Inwestycja umożliwiła otwarcie nowoczesnego ośrodka, który opracowuje nowatorskie w skali Europy rozwiązania z dziedziny żywienia zwierząt. Biofeed. Jesteśmy dla Ciebie!